W dniu dzisiejszym rozpoczęte zostały prace porządkowe przy dawnym cmentarzu ewangelickim w Żarowie, który był użytkowany pomiędzy rokiem 1865 a początkiem wieku XX. Niestety po okresie II wojny światowej cmentarz uległ zniszczeniu, większość nagrobków została ukradziona, zdewastowana. Naszą intencją jest utworzenie lapidarium dla pozostałych nagrobków ewangelickich i katolickich cmentarzy zamkniętych w latach 50. i 60. wieku XX, które funkcjonowały na terenie gminy Żarów, takie jak Łażany, Przyłęgów, Mikoszowa, Gołaszyce. W dniu dzisiejszym wywożony jest gruz, który bardzo szpecił ten teren. Dalej będziemy wycinać drzewa niepotrzebne, które narosły, zasłaniają pozostałe grobowce rodziny Neugebauer i Klamt. W najbliższym czasie ma do nas przyjechać ekipa programu Była Nie Minęło, Telewizja Lublin z panem Adamem Sikorskim, która obiecała nam pomoc w zakresie badań georadarowych, co pozwoli nam ustalić ilość pochówków oraz rozmieszczenie ich na terenie dawnego cmentarza w Żarowie.
Wasza praca, bardzo potrzebna i pożyteczna, jest jednak niszczona przez nieznanych ludzi. Nasadzenia są uszkadzane.
Tak, stwierdziliśmy w dniu dzisiejszym, że zostały usunięte drzewka, które zostały wcześniej zasadzone i tutaj prośba do mieszkańców Żarowa, aby nie niszczyć rzeczy, które robimy.
Na terenie ogródków działkowych znajduje się sporo jeszcze starych nagrobków. W jaki sposób będziecie się starali je odzyskać?
Tak, tutaj gorąca prośba do działkowców, aby wszystkie płyty, fragmenty płyt, na których zachowały się daty bądź nazwiska osób, byłych mieszkańców Żarowa, aby te fragmenty zostały zwrócone celem utworzenia lapidarium, gdyż jest to bardzo dla nas znaczące i przede wszystkim elementy te nie mogą służyć do celów takich jak chodniki, ogrodzenia i tym podobne.